Siemanko drogi widzu, mamy godzinkę dzisiaj ósmą trzydzieści rano. Jedziemy trochę później na będziński targ staroci. Jakoś nie chciało mi się wstać wcześniej, także zobaczymy, czy nie z samego rana o godzinie dziewiątej, jak tam dojadę, da się coś znaleźć ciekawego. Także moi drodzy, widzimy się na targu staroci w Będzinie. Okej, moi drodzy, tak więc ja już z tramwaju wysiadłem. A w ogóle tak dzisiaj wstałem, w ogóle powiem później, dlatego że wczoraj ostropiłowałem Logitecha G dwadzieścia dziewięć kierownicę razem z Drive Clubem na, na Playaku. Jedno dziecko oddane do jednej babci, drugie do drugiej babci. Żona poszła na babskie spotkanie, wróciła o dwunastej i oczywiście na wejściu mnie <laughs> nagrała, jak siedzę mega skupiony przed ekranem telewizora i normalny, normalnie cisnę furą, nie? Jeżeli oczywiście ma ten filmik, to wam go tutaj udostępnię, <laughs> to była gruba pewnie akcja. A jeżeli nie, no to go nie ma po prostu. Ok, moi drodzy, ja już w tym momencie jestem praktycznie już na targu w Będzinie. Zobaczymy, czy o dziewiątej godzince da się coś jeszcze ciekawego znaleźć. No cóż, wchodzę do tunelu i widzimy się po drugiej stronie, moi drodzy, na, na targu, przeglądając już stoiska wystawców.
Zamarudził, no bo kurwa, bo na Nie jest taki duży, jest taki... To jest młodzieżowo, młodzieżowo poubierane. Nie jak stare babki.
Konserwa Def kimi dolacak.
Nieporozumienie się.
A jakie ma prędkość? A prędkość? Nie, bo pani była pierwsza, pani była pierwsza. Prędkość dobra?
Fajna pogoda, tak.
Bo teraz robota, robota, robota. Przyjadę, coś pogotuję, zakupy i znowu do roboty.
Batmana mam nowego, nie chcesz?
O, pokaż. A na kompa.
piętnaście złociszy?
Na kompa nie, nie. Ale dalej masz tego Switcha, widzę.
To są takie porządne. Te dwie pary? A mój koszyczek?
Nagrałem, nagrałem. Nagrałem, nagrałem wszystko.
Młodzi niech to oglądają.
Ładnie, było, było nagrane, koszyczek wszystko.
Nie ma problemu, idę. Ja nie chodzę nigdzie, nie chodzę tam, bo nie.
Że my harujemy i za nasze podatki, no nie? Oni mają mieszkanie, na każde dziecko osiemset.
O, może nie! Tak źle nie będzie może.
Agnieszce, że nie ma bluzek, żeby nie
Pozdrowienia dla papai.
Nie ma problemu. Ekologiczny. Dobra krzywica jest. Tak.
Jak dla pani to dziesięć złotych.
No to zaraz, no gdzie tu jest góra?
Kurwa kawę.
No dobra, ale tu Stasiu! No, trzeba by sznurówki tam kupić. Poluzować sznurówki.
Jak się...
Pluli na siebie. Na tą kobietę. Jego, jego kobieta.
Fajna autka.
Jakiego ma pan dwa, tak?
Tak, to jest komplet, ale to są gorlachy, nie? Nie pani to skoro.
Dobra. I mi pan tutaj o najlepiej. Ile?
trzydzieści złotych. No, bo to jest...
Czwórkę pani da.
To jest ładne kolory.
Nie, no, to, to, to,
Nie chce pan.
To pani będzie za
No to mi jest nie ten.
Pogoda fajna, jakoś tak niewielu wystawców, nie wiem czemu. No pogoda jest całkiem ładna. Mhm. A tam co mamy? Obrazki czy puzzle? Co to jest? No, to jakieś płytki wyrwane. <laughs> Fajne takie.
Jest tylko dwu, dwupolaryzacja, więc dwubiegowe.
O, atomówki.
O, tak bym to powiedział.
Atomówki.
Są talerzyki do tego. Tak, tak, białe. I to jest Warszawa Łazienki.
No, jakieś bluzerki.
Tak, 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 tak. No to to się nazywa karczmie. Karczmie, od karczmy. Żeby pan widział, to są tak zwane karczmy, takie ciężkie. Tak, tak, stare, grube, szkło takie, o.
Monika, ruszaj się!
Ile pan potrzebuje? Dwa?
No, elektryk. No, się taki. Tamagotchi. Tamagotchi. Ciekawe, czy coś dzisiaj doszło z ostatnich rzeczy. Coś tam mamy.
Albo się patrzą specjalnie, żeby wypierdolić.
Hmm.
Proszę, proszę. A co to w ogóle jest? Choinki, choineczki.
Tam jeszcze wagony są.
No idziemy, idziemy.
Nie, bo mi ten widoczek się nie
Proszę, to musi gnać. Zapierdalać.
O, tu jakiś ptaszek jest. Ale ci mówi, a nie, to jest do tego. Ja
<laughs>
Jakby na przykład nieraz nie razy poświęcił.
U, fajne motorki. Mega wypasione. Po ile pan takie motorki ma?
sto pięćdziesiąt.
Ładne, bardzo ładne.
Indianery wojskowe.
Będzie pan, będzie pan na YouTubie, <laughs> nagram na YouTube'a, będzie, będzie reklama na YouTubie, że takie pan ma tutaj rzeczy fajne, bo naprawdę ładne, niespotykane.
Proszę?
Akurat ja się motorami nie interesuję, ale wpadają w oko.
To się nie musi interesować. Jak człowiek ślubuje się, to i we wszystkim. Zawsze można kupić prezent jakiś i...
Wpada w oko. No, tylko akurat u mnie wojskowo, wojskowym nikt się nie interesuje akurat.
A to nie jest drogie, bo ja, ja to sprzedawał drożej, a teraz dzisiaj to tak...
Ale ładne, ładne.
Bo to są drogie rzeczy.
Lecę dalej. Do widzenia. Kaczor do kąpieli. Co to mamy? Transformersa? Wait.
Ile takie koszule szefowa? dwadzieścia pięć.
Ja, ja, ja właśnie tak jest, jak już ja, ja się lepiej czuję, jak ja tak kolegów mam tam, opowiadamy, jego
Trzy, pięć i pięć.
Dobra.
Wiele masz te szuflady tam. Proszę? Te szuflady to wiele. Po piątce.
Tak więc, drogi widzu, mamy godzinę jedenastą. Ja już targ staroci w Będzinie opuściłem i udało się wyrwać naprawdę fajne rzeczy. Dwa fajne monitory, fajnego laptopa i nawet Transformers wpadł i fajny plecak. <laughs> Także, moi drodzy, ja sobie czekam na tramwaj, a Was zapraszam na przegląd zdobyczy z tego właśnie targu staroci w Będzinie. Ok, moi drodzy, tak więc jeżeli chodzi o giełdę, o targ staroci w Będzinie, tak oto prezentują się, moi drodzy, zdobycze. Więc tak, zacznijmy to sobie od początku. Pierwszą rzeczą będzie, moi drodzy, plecak z Tweetim. Tak się to on prezentuje, moi drodzy. Fajna sprawa, ma sobie tutaj te gumowe z Tweetiego e, takie za, zawleczki na, na zamek. Fajny z metką. Następnie, moi drodzy, udało się, udało się wyrwać cztery gry na P C ta. Pierwszą będzie Ultima Online z niemieckiej dystrybucji. Kolejną będzie, moi drodzy, Heroes czwóreczka, Ryzen z polskiej dystrybucji oraz, moi drodzy, FIFA dwa tysiące dwanaście, także z polskiej dystrybucji. Udało się też, moi drodzy, wyrwać takiego oto Transformersa, który transformuje się w takiego tyranozaura. Tu ma lekko ułamany ogon, tu jak widzimy sobie. Niemniej jednak jest to taki element, który da się dokleić i jest to ten typowo klasyczny, no nie, chyba nie oryginalny, niemniej jednak ten klasyczny Transformers, które się właśnie zmieniają albo w zwierzęta, albo w pojazdy. Tu akurat mamy sobie, moi drodzy, dinozaura. Bardzo fajny, fajny wyryw. Następnie udało się wyrwać coś ciekawego i niespotykanego, bo już szukałem tego i nie udało się nigdzie znaleźć. A mianowicie, moi drodzy, plecak z taką tutaj naszywką logo Microsoftu. Nie ma tutaj nigdzie jakichś oznaczeń, żeby to było jakiś, nie wiem, z jakiegoś eventu, z targów wobec Microsoftu, Windowsa, czy jakichś innych targów gamingowych. Niemniej jednak jest to coś ciekawego, ponieważ no, nie jest to jakiś tam tasowanka, tylko typowo naszywka, prawda? Ładnie się fajnie prezentuje. Także taki ciekawy, unikatowy wyryw z Microsoftu. Następnie udało się wyrwać, moi drodzy, fajnego, klasycznego retro laptopa. Ma dość sporo tutaj wejść na te stare karty. Tutaj także, jak widzicie, także ma sobie tutaj wejście na, na D V D.
I jest to taki Acerek, Acer. Tu jak widzicie ma dwugigowy procek, Celerona, dwadzieścia gigabajtów dysk, także bardzo fajny, klasyczny, w pięknym, w pięknym stanie laptop typowo do retro gier, takich właśnie jak chociażby Heroesi, Wormsy, Najdłuższa Podróż, czy tam Broken Sword. Udało się też, moi drodzy, wyrwać dwa fajne monitorki. Jeden taki większy tutaj panoramiczny, drugi mniejszy, nie mający jeszcze wyjścia H D M I. Tu jest ten pierwszy Samsung. On tutaj, z tego co wiem, ma panel dotykowy, czyli typowo dotykiem sobie nim tutaj sterujemy. I ma on sobie tutaj z tyłu, moi drodzy, wyjście D V I, wyjście D V I oraz H D M I. Czyli zarówno do tych starszych komputerów, starszych kart graficznych, jak i tych nowszych konsol bądź komputerów. Fajna sprawa, ładny stan, fajnie się prezentuje. Do tego monitorka był oryginalny oczywiście też zasilacz, nie żadna podróbeczka, tylko oryginalny niezamiennik, tylko oryginalny Samsunga. I moi drodzy, ten drugi tutaj, drugi monitor, telewizor, on już jest taki, co ma wyjścia klasyczne wcześniejsze, czyli mamy tutaj D V I, mamy tutaj eurozłącze, mamy też złącze cinchowe plus antenówkę, czyli typowo właśnie płaski telewizorek L C D do typowo już starszych sprzęcików, czyli na przykład fajnie chodzi na tym Dreamcast, bo wiadomo, ma to też podobne, podobną przekątną ekranu na przykład, bądź jakichś starszych komputerków, starszych konsol, tu PlayStation dwa, też się fajnie prezentuje. Nie jest jakiś duży, nie jest ciężki, fajna sprawa. I do niego w zestawie, moi drodzy, była sobie oryginalna instrukcja, bo z tego co tam, y, pani sprzedająca mówiła, używała to jakaś starsza pani do oglądania jakiegoś tam kościołów czy innych mszy, więc telewizorek jest zadbany razem z instrukcją. Moi drodzy, oryginalny Samsungowy pilot. Także, drodzy moi, tak oto prezentują się dzisiejsze wyrywy z targu Staroci w Będzinie. Nie ma może zbyt dużo gier, ale jest sporo fajnego sprzętu. Także, moi drodzy, dziękuję za uwagę. Jak się podobało, wiadomo, łapka w górę, komentarz, subskrypcja mile widziane i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!